Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki pierwszego maja.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, dostaliśmy grubą informację od widza, pokazuję wam jeszcze jaką. Przechodzimy sobie tutaj, patrzcie, skrzyneczka plagi i patrzcie, co się dzieje. Widz trafia, widz samuraj, e, trafia właśnie Bowie Knife'a, Gamma Dopplera ze skrzyneczki za osiem czterdzieści, więc ja też przybywam po prostu, e, żeby to sprawdzić. E, informacje, no dosłownie dostałem przed chwilą, e, wyglądacie to oczywiście dzień później. E, I tak, no i teścik samej skrzyneczki. E, aktualnie no ekwipunek pusty, mamy te dwieście sześćdziesiąt sześć złotych e, właśnie na tą skrzyneczkę, więc schodzimy sobie na dół, bierzemy sobie skrzyneczkę plagi, e, będziemy to strzelać sobie na dwie opcje, czyli będą bitwy plus standardowe otwieranie. Pamiętajcie oczywiście o najlepszym kodzie, jakim jest kod WOWKA, który daje wam dziesięć procent więcej przy doładowaniu, dwa złote dziesięć groszy na start, więc naprawdę super opcja. Dodatkowo macie szansę na dostanie skina przy wpłacie od C S G O Skinsa, dostanie skina ode mnie, też jest po prostu na to szansa, więc jest naprawdę ciekawie. No i co, zaczynamy sobie odcineczek, oczywiście zostawiamy tylko ciekawsze skiny, no i nie wiem, powiedzmy tam ze sto złotych takie hmm, chciałbym wydać też właśnie na bitwę. Pierwszy ciekawy skin już się pojawia, ok, reszta już mnie zbytnio nie interesuje. Nie będzie taki długi opening, ponieważ otwieramy sobie po trzy skrzyneczki, skrzyneczki kosztują osiem czterdzieści sztuka, no i ponownie, ej, na razie każde otwarcie jest spoko, więc nieźle, nieźle, skrzyneczka plagi e, ma swój początek, ma niezły, chyba ponownie będzie niezły traf, no nie? Znaczy ten jeden, zobaczmy, oczywiście, że tak, jeszcze mocniej niż poprzednie otwarcia, na razie wygląda to niesamowicie. Nie po prostu, nie, nie w tym sensie, że trafiamy, wiecie, te najlepsze skiny, tylko tymi średnimi skinami robimy bardzo, ale to bardzo dobrą robotę. Jeszcze tutaj nie było złego otwarcia z tych wszystkich, które robiliśmy. Ja czyżbym przechwalił? Nie, no Glock może będzie coś warty? Eee, jest, ale dobra, to jest akurat już słabsze otwarcie. To jest akurat już słabsze otwarcie, więc z tych skinów już akurat nic nie zostaje ze mną. Tutaj chyba również będzie słabsze, czy tak będzie? Za chwilę się dowiemy. Oczywiście, że... Znaczy, czy słabsze? Nawet, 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 nawet powiedzmy, że było. Tak jak mówiłem, lecimy sobie do tych dwustu złotych, zbieramy takie jakieś ciekawsze skiny, no i później wykonamy sobie już, tak myślę, dwie bitwy. Dwie bitwy sobie po prostu zrobimy, e, tylko nie wiem um, ilu osobowe, no ale tak znając mnie obstawiam, że po prostu zrobimy sobie e, bitewki, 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 dobra, to w sumie niech sobie zostanie bitewki trzyosobowe. Wydaje się, to zazwyczaj właśnie najlepsza opcja jest o, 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 o i tutaj już będzie lepsze. Tutaj już będzie lepsze otwarcie.
Dwa sobie skinki piękne zostają, więc super, super. Lecimy sobie z jednym z ostatnich już otwarć samej skrzyneczki. Będziemy za chwilę przechodzić właśnie do bitew. No i zobaczymy, jak tam bitewki nam pójdą. Może koska dzisiaj faktycznie nam tutaj siądzie z tej metody od widza, więc klikamy jeszcze raz i to jest prawdopodobnie ostatnie otwarcie. Chyba tak, nie, no tak, tak, tak. To jest ostatnie otwarcie takie standardowe. No i będziemy, o dobra, gloczek spoko. Będziemy przechodzić sobie właśnie do batelek. Właśnie batelek z samą skrzyneczką. Jak na razie jest całkiem okej, myślę. W sumie nawet możemy sobie podejrzeć na szybko. sto pięćdziesiąt tak jest, jak na razie jest w porządku. Eee, idziemy sobie szukać, czekajcie, skrzyneczka plagi osiem czterdzieści, więc znajduje się tutaj. Żeby było nas stać na dwie, więc mamy pięć skrzyneczek, zaznaczamy trzy osoby, bitwa numer jeden. Bitwy będą oczywiście jak zawsze, nie zawsze, ale to akurat ta jest bardzo ważna, żeby ją zwyciężyć i zdobyć też jakieś ciekawsze skiny, bo wiadomo, można zwyciężyć jakimiś słabymi, bo wszyscy natrafiają słabych. Tak też po prostu bywa, ale na razie ja ze wszystkich nie trafiłem <laughs> totalnie nic ciekawego, nie, akurat mi nie idzie. Very Bad Pick zdobywa właśnie prowadzenie, tej chłopaki idą do totalnie łeb w łeb, nie wiadomo w sumie, który z nich tutaj będzie lepszy i powstałem, że raczej ja tego już nie wygram, czekajcie.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaka jest wasza ulubiona skrzyneczka na C S G O Skinsie i liczbę od jednego do pięciu.
Ja pierdzielę, szkoda, szkoda, że trafiłem tylko tego bizona, bo jeszcze jeden ciekawszy skin jakiś wcześniej, jak najbardziej byłoby to zwycięstwo. No wielka szkoda, naprawdę wielka szkoda tej bitwy, no ale trudno, nie poddajemy się, jedną skrzyneczkę jeszcze dodajemy, nie, no i mamy następną bitewkę, ok. Czy tutaj też tak szybko gracze się znajdą, czy już akurat nie? No zobaczymy, zobaczymy. O, też jak najbardziej. Tutaj gracze chętni na skrzyneczkę plagi, więc może coś w tym jest, może też się dowiedzieli, że tutaj Bowie leci. No bo to nie jest, to nie jest codzienność, to na pewno nie jest codzienność na Bowiego, czekajcie, nawet będziemy tutaj widzieć zero przecinek zero czternaście tysięcznych procenta, więc jest mocno, jest mocno. Czy setnych? Kurczę, może setnych. Można powiedzieć, że i setnych. Okej, dobra, dobra, dobra. Tak, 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 ten będzie spoko, no nie, będzie spoko, czy zdobywam prowadzenie? Nie, ale różnice są naprawdę minimalne, więc zwyciężam aktualnie tą bitwę, tak jest, słuchajcie, jest to mocne zwycięstwo, jest to naprawdę mocne zwycięstwo, więc super, super, podoba mi się to, więc mamy skompletowane tutaj wszystkie skiny i poszło nam naprawdę spoko, jak widzicie, naprawdę spoko, więc nadszedł moment, żeby skrzyneczka plagi, e, chociaż nie jestem pewien, czy chcę, czekajcie, zaraz sprawdzimy, czy jestem pewien tego, co chcę zrobić. Jeśli rzucimy sobie boosta, Szanse na koskę się nie zwiększają. Eee, ponad dwukrotnie rękawice, ponad dwukrotnie A W P, monsterek prawie siedem razy, siedemnaście, prawie osiemnaście razy większe szanse na pięć siedem Hyperbeasta i to już jest poważny traf, to już jest poważny traf. To mi się podoba, kałaszek również, no ale ten pięć siedem, akurat ten pięć siedem robi tutaj mega robotę w przypadku boosta, no i pójdziemy z tym boostem, pójdziemy sobie z tym boostem, skrzyneczka plagi, bierzemy ją, tak żeby też nie przesadzić, to myślę, że to będzie chyba osiem skrzyneczek. Tak, osiem skrzyneczek. osiem skrzyneczek sobie zrobimy. Mm, oczywiście ponownie trzech graczy, ponieważ to są moje ulubione bitewki, takie na trzech graczy. Ponownie bardzo chętnie gracze tutaj do nas dołączyli. No ale chłopaki, no mam dla was smutną informację, no bo to ja wygram tę bitwę. Czekajcie, teraz skrzyneczka kosztuje szesnaście osiemdziesiąt, więc tutaj już naprawdę takie lepsze skinki by musiały się pojawiać. Na razie prowadzę, ale bez szału, nie było nic takiego naprawdę mocnego. A raczej takie skiny totalnie standardowe, które trafiliśmy już nawet w standardowej wersji. Gloczka również trafiałem w standardowej, aktualnie prowadzenie tracę. Mm, a tak jak mówię, ciągle czekamy tutaj na jakieś lepsze skiny. Ja liczę na tego pięć siedem, że jednak wypadnie. O, zdobywam chyba prowadzenie tym Ozyrysem. Nie, nie zdobywam, nie zdobywam prowadzenia. Oj, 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 widzowie. Teraz, teraz, teraz trafiam. Trafiam coś najlepszego, trafiam coś najlepszego, nie trafiam nic najlepszego, słuch. Ja pierdzielę, nie. Nie, to mogło wyglądać zupełnie inaczej. Skiny warte sto złotych, dwadzieścia pięć groszy, dziewięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt osiem. Minimalna różnica, bardzo, bardzo minimalna różnica, no dużo nie farta, naprawdę, bardzo dużo nie farta, że ta bitwa nie jest po prostu dla mnie zwycięska. Aż jestem w sumie w szoku, jestem w sumie w szoku, że to się nie udało. Kurde, przecież to powinno po prostu być moje, jestem zawiedziony. Jestem zawiedziony, widzowie. Aż wbiję sobie w bitewkę trzyosobową na Indirected Cases, boostowane. No i lecimy, chłopaki, lecimy tutaj, chłopaki, wszyscy lecą, u, może to widzowie, więc pozdrawiamy Kwiatka i Non-Halanta. Pozdrawiamy. Mm, I na razie ich tutaj rozgramiam troszeczkę. Nie, całkiem dobrze mi idzie, całkiem dobrze mi idzie, jak na taką bitwę. Nie narzekam, chociaż e, w sumie jakby im też tak, jak, tak jak im idzie, no to że trochę lepiej, trochę lepiej chłopakom, żeby poszło, żeby coś z tej bitwy lepszego jednak zdobył przy zwycięstwie. Fajnie, że tutaj trafiłeś w e, Kwiatego. No i super, i super. Udaje mi się zwyciężyć w tej spontanicznej bitwie. Cyrex mnie nie interesuje, procentóweczka. Yy, czy to sto z tych bitew mnie tutaj interesuje tak naprawdę? Ciężko jest w ogóle je wyłapać. Bardzo, bardzo ciężko jest wyłapać tę bitwę. Więc pójdziemy swoją drogą po prostu. Yy, I weźmiemy sobie Gold Case'a dwa. Weźmiemy sobie yy, Explosion. Yy, damy sobie dwa yy, i coś troszeczkę mocnego.
E, może tego Secret Stash Case'a, tego nie otwierałem, bardzo mało otwierałem, więc otworzę i, i, i gigabuła. I gigabuła i to by było wszystko na tą bitwę, ale to będzie czteroosobówka. To będzie czteroosobówka, e, zróżnicowane skrzyneczki w miarę, myślę, większość po dwie sztuki oprócz gigabuły. Mogłem w sumie na to gigabułę drugą dorzucić, no ale okej. Okay. Niech tak będzie. Czekam oczywiście chwilkę, moja bitwa aż będzie tam po prostu gdzieś sobie wisiała. Jak już ona spadnie na dół, to będzie ciężko, żeby graczy zdobyć i chyba właśnie wpadła na dół, więc mi zostało sobie tutaj tylko kliknąć pyk, pyk, pyk. No i zaczynamy tutaj sobie z bitwunią. Na początek naklejeczki, niestety nie trafiłem żadnej dobrej. Rosso trafił spoko naklejkę, to akurat bardzo fajna. Ponownie nic nie trafiam, więc tutaj naklejki totalnie niefartowne dla mnie. No ale może ze skinami po prostu będzie lepiej. Może ze skinami po prostu będzie lepiej. Jak na razie jestem totalnie najgorszy. No serio i to <laughs> dużo odstaje. Bardzo dużo odstaje od nich. I, i, i czy tra... No dalej nie, oni są coraz mocniejsi, a ja dalej odstaję. Dalej tak samo jak odstaję. O, teraz chyba coś troszeczkę ciekawszego trafię, ale no co mi to... Nie no, w sumie Adriana i samo mógłbym jeszcze dogonić. Z, no i Slejcik jeszcze, kurde, no tutaj już było ciężko. Było ciężko, zbyt duża przewaga Rosso tutaj akurat się pojawiła. No a na koniec coś zacząłem nadrabiać. Jeden na jeden, takie, okej, okej, okej. To są te dwie nowe skrzyneczki plus gold case. Zobaczymy, zobaczymy, może akurat coś lepszego by tutaj dla mnie wpadło. Jako pierwsze skiny, no to ani ani przeciwnik jak na skrzyneczkę za piętnaście złotych. Nie ma kompletnie z czego się cieszyć, ta też nie. Może gold case to naprawi, kurde, ale będzie ciężko. Będzie ciężko jednym gold case'em naprawić taką bitewkę. No, o ja pierdolę. <laughs> Widzowie, nie wiecie, co się stało. Wy nie wiecie, co się stało. czterdzieści koła punktów eventowych nam wpadło. E, eventowych, kurde, cały czas źle gadam. Bitewnych. Jest to dużo więcej niż ta nagroda. Dużo, dużo więcej. Przejdźmy sobie do sklepu, zobaczymy, co dodatkowego zdobyliśmy. E, więc tak, weźmiemy sobie to plus, e, to jest trzydzieści dwa, plus osiem, ok, plus to. I mamy te dwa skiny, zdobyliśmy to całkowicie bonusowo, e, jako taka nagroda dodatkowa z bitwy, takie raz na jakiś czas wpadają, no i udało nam się, udało nam się to zrobić, więc mamy solidny zastrzyk, który mm, pozwoli nam zrobić jeszcze mocniejszą bitwę niż mieliśmy w planach po prostu. I, i, i czy polecimy, polecimy sobie tutaj wielkanocnie jeszcze? Być może, być może, tak, polecimy sobie wielkanocnie. Tylko bez tej najtańszej skrzyneczki. Polecimy sobie całkowicie wielkanocnie, chyba że to raz ta skrzyneczka najtańsza by akurat nam się przydała i będzie po prostu pasowała pod względem tego, co posiadamy. No i dziesięć skrzyneczek, piękna, okrągła liczba. I tutaj widzowie, nie wiem czy nie iść jeden na jeden akurat w tym wypadku.
Mm, ponieważ jest to fullowa bitwa, tylko jeden na jeden może, nie, dobra, trzy, kurde, trzy, trzy to jest standard. Najczęstsze co robię to są bitwy trzyosobowe, myślę, że się już sami przyzwyczailiście. Ja nie chcę iść wbrew sobie, nie chcę iść wbrew sobie, potem będę żałować. Jeden na jeden może być różnie, a jednak z tymi trójeczkami jest najbezpieczniej w przypadku właśnie zwycięstwa, a czwóreczkę ciężko jest wygrać, więc to taki złoty środek mm, z bitewek. Trafiamy. Najlepszy skin, ale jest słabym skinem. Kolejne, no tracimy prowadzenie. Nie, nie tracimy. Tutaj Mac dziesiątka też był całkiem okej. Dobrze, mi się wydaje, że teraz ten U S P może być... No właśnie, no właśnie. Tak mi się wydawało, że ten U S P może być już konkretniejszym trafem. Um, teraz, kurde, jego traf również jest bardzo dobry. O, teraz kałaszka, super, super. O, Factory New, Factory New, cudownie, cudownie. I znowu kałaszek, znowu kałaszek siedzi, tylko tym razem, patrz, dużo bardzo różnica, nie? Factory New Minimal Wear, ale nadal jest to bardzo, o kurde, kurde, o kurde, co się tutaj dzieje, widzowie? Ta bitwa będzie mocna, będzie mocna. Do samego końca tutaj są emocje, nie, nie wiadomo, co się jeszcze wydarzy. Tak naprawdę ser trafi jeszcze jednego kałaszka lub coś i nie będzie to tak dobrze wyglądało, ale na razie chyba się nie zanosi. Mamy już najsłabszą tylko skrzyneczkę ze wszystkich, więc raczej nie powinien zaskoczyć niczym tak potężnym, żeby ze mną zwyciężyć. Zwyciężamy tą bitwę, która mm, przybliża nas do kosy naprawdę bardzo, ale to bardzo mocno. Idziemy sobie, postrzelamy. Jeszcze może jakiś pięciogwiazdkowy skinek, który by pozwolił nam od razu otworzyć skrzyneczkę z kosą. Byłoby bardzo przyjemnie, naprawdę, naprawdę, mogło być bardzo, ale to bardzo przyjemnie. Eee, dobra, to już jeden z ostatnich. Okej, to już był ostatni. Niestety nie pozwolił nam na to i przed nami ostatnia bitwa trzyosobowa w dzisiejszym odcinku. Jeśli zostanie zwycięska i nawet jeśli zostanie wygrana, prawdopodobnie, bo od razu lecimy otwierać sobie skrzyneczkę z kosunią. Duck Case'ik, jedna z moich takich bardziej ulubionych skrzyneczek, yy, więc damy sobie po buście pięć sztuk. Yy, do tego skrzyneczka właśnie ta wielkanocna niech sobie wleci, damy też pięć sztuk. Yy, I, i, i z tych skrzyneczek ja coś lubię, no z agentem się nie lubię, pięćdziesiątki mnie, no, nie kuszą mnie w ogóle. Water case, może niech wleci na dwa po prostu sobie. E, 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 e. Czy dawać szansę dla agenta? Dam jedną, dobra, dam jedną szansę dla agenta i zostaje nam jeszcze e, wrócić tą skrzynię i mamy komplet. Mamy komplet, widzowie. To jest bitwa o koskę. Bitwa o koskę. Musimy wygrać dwa razy pod rząd e, bitwę trzyosobową. Nie jest to prostym wyzwaniem, ale jak najbardziej może się to udać, więc po prostu trzymajmy za to kciuki. Ponownie ser z nami tutaj e, chce powalczyć. Więc on tutaj jest chętny. O, tutaj ja wjeżdżam z traitorkiem, słuchajcie, w Minimal Wear, więc konkretny traf, siada też Bullet Queen, więc Duck Case absolutnie nas nie zawodzi. Skrzynia, którą polubiłem dosyć niedawno, naprawdę robi robotę. Nie wiem, czemu tej skrzyneczki wcześniej nie odkryłem. Otwierałem tam pojedyncze sztuki, po prostu chyba mi nie wychodziła. Ale jak już odkryliśmy tę skrzynię, no to widzimy, jakie konkrety ona potrafi robić, bo absolutnie tej natrafy narzekać nie można. No i co? Całkiem przyjem, po całkiem przyjemnym openingu kolejny kałaszek Factory New z tej skrzyneczki siada, więc naprawdę super. No idzie mi super. No idzie mi super, nie ukrywam tego. Jeszcze dużo skrzyneczek przed nami. Agent może zrobić niespodziankę, tylko mam nadzieję, że ta niespodzianka, jak już by się pojawi, to jednak będzie pozytywna, bo znając agenta, starego agenta, no to zobaczcie, na tego agenta może naj, najmocniejszego, najmocniejszego szanse nie są jakieś ogromne, ale na tych tam około trzystu złotych wartych dwustu te szanse są naprawdę duże, naprawdę duże. I słuchajcie, czterysta, nie no, różnica jest solidna, różnica jest naprawdę solidna, nie wiem, co oni muszą trafić. Agent jest ostatnią ich nadzieją, agent to ostatnia nadzieja tutaj chłopaków i nie, nie trafiają nic, więc lecimy, słuchajcie, mineczka, uu, bo zdobywamy w dzisiejszym odcinku kosę. Z metody widza przerodziliśmy się, słuchajcie, właśnie w koskę, więc jest pięknie, jest pięknie, koska zostaje zdobyta. Lecimy sobie, zobaczymy, co to za koska będzie, oczywiście jedna z tych, więc klikam ten guziczek i zobaczymy, jaka koska trafia w moje ręce. Zatrzymaj się na Huntsmanie, kurde, no waja knife, ale jest kosa, słuchajcie, jest kosa w stanie well warm, całe szczęście, że chociaż nie battle scarred. No i my jeszcze mamy szansę zdobyć kolejną i robimy sobie tą pojedynczą skrzynią na bitwie czteroosobowej, więc tutaj w przypadku zwycięstwa możemy otwierać za chwilę kolejną skrzynię z kosą. Takie rzeczy, kurczę, tylko u mnie. Yy, dobra, sprzedamy sobie tylko te skiny pocieszenia, co nam wpadły. Pyk, pyk, pyk. I tu już powinno być nas stać. Czekajcie, ile tam było? Dwa... Nie, stać nas. Okej, cztery osoby sobie zaznaczamy i zobaczmy, czy będę miał szczęście do najpotężniejszej eventowej skrzyneczki mm, dostępnej aktualnie. Yy, czekamy oczywiście chwilę, może akurat tutaj gracze C S G O Skinsa zechcą ze mną po prostu powalczyć. Jest Eter, czyli ten ziomeczek, który z nami walczył. Szkoda, że nie ma żadnego... Nie no, w sumie może dobrze, że nie ma żadnego czatu. Może dobrze, <laughs> może dobrze, bo tutaj mogły być naprawdę nieprzyjemne sytuacje związane z tym czatem. Więc wystarczą same emotki. Wystarczą same emotki, lecimy sobie. Yy, najmocniejsza skrzyneczka z eventu rzuca nam w tym momencie niestety nic mocnego, jak widzicie. Jo pierdziele, co Ether trafia, co Ether trafia, co gościu trafił, patrzcie, co gościu trafił, ja pierdzielę. I to jest Battle Scarred, no nie naj, najgorszy stan tego skina, nie, więc po tej failowej bitwie ze mną jednak mu się udało i trafił po prostu coś potężnego. Ja wam dziękuję za oglądanie tego potężnego odcinka, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.